Siemanko, witajcie na kanale. Dzisiaj też będzie wyprawa leśna. Kiedyś tu byłem, ale to dawno, tak tylko konkretnie przeszłem. Ale dzisiaj trochę może tak bardziej dokładniej. No i co? No i tam ogólnie są okopy. No ale wydaje mi się chyba, że to niemieckie okopy są. Tak samo jak z tamtej strony, co w poprzednim odcinku były. No to co? No to jak będzie coś ciekawego, to wam pokażę. Do następnego. No i słuchajcie, pierwszy kolorowy sygnałek. No i mamy łuskę od flary, ale... Ale... zniszczona. No dobra, do następnego. No i drugi sygnałek. Mamy lotkę od moździerza. czterdziesty, czterdziesty czwarty rocznik. Dobra, do następnego. No i słuchajcie, mamy klamerkę. Carska. Moja pierwsza klamerka tak naprawdę. Jeszcze nigdy nie udało mi się klamerki znaleźć. A tu proszę bardzo, taki fancior. Głęboko nie leżała. Płyści dołek. Oj, strasznie się cieszę, wam powiem szczerze, że jeszcze pierwsza klamerka. Fajny, fajny. Troszeczkę skorodowana. A no, trochę jednak przeleżała w ziemi. No ale jest. Dobra, do następnego. Spójrzcie na to, normalnie kawał takiego moździerza. Naprawdę, kawał bydlaka. No nie będę to czyścił z tej ziemi, bo po co, i tak to złom. Ale wielkie bydle. Dobra, do następnego. Tak się zastanawiałem, co to może być takie duże. I tak topę, topę. Ale wiecie co, po bokach ma takie cycki. W sensie, o, widzicie? Ja już wiem. To jest ten pocisk od tej katiuszy. Tylko już rozerwany od tej rakiety. No. A nie chce mi się już to kawałek, bo naprawdę tak głęboko to siedzi. O, jeszcze jest takie ciepło, tak się zmęczyłem. No dobra, do następnego. Dobra, no to słuchajcie, dzisiaj to by było na tyle. Pochodziłem jeszcze, no ale niestety widzę, trochę się chmurzy.
To nie będę już chodził. Ale dzisiaj taki krótki odcinek. No ale jeden fancik fajny wpadł, klamerka. Troszeczkę, no nie jest w bardzo dobrym stanie, no ale wiadomo, no wczor- od wczoraj nie leżała. To parę lat już leżała w tej ziemi, trochę ją skorodowało. No i co? No i miał być dzisiaj odcinek z pola. No ale jak byłem przejazdem przez las, to mówię, wpadnę. I, i przepatrzę ten jeden odcinek lasu. No jednak opłacało się. Tam wiem, że kiedyś tam też chodzili inni. Ale jednak wiadomo, nie ma przeszukanych miejscówek, tylko są źle sprawdzone, jak to się mówi. Ale już praktycznie tam już nic nie wychodzi, wiadomo, każdy coś tam ominie. No to co? No to myślę, że w poniedziałek, no może wcześniej, no to wstawię już następny film. No ale to już będzie, na, to już będzie z pola. Przejdę się tak prowizorycznie po polach przed siebie. Zobaczymy, co będzie wychodzić. No to także co? No to żegnam Was i do następnego filmu.
Hold up.